Czy musisz mieć firmowy rachunek bankowy, jeśli zakładasz firmę? Jeśli prowadzisz jednoosobową działalność gospodarczą, to tak naprawdę nie ma przepisów, które zobowiązują Ciebie do otwarcia firmowego rachunku bankowego, ale są dwie takie najczęstsze sytuacje, które na Tobie wymuszą założenie firmowego rachunku. Po pierwsze, prywatne rachunki bankowe nie są widoczne na białej liście podatników V A T. Więc jeżeli Ty jesteś vatowcem, współpracujesz z innymi firmami i wartość transakcji między Wami przekracza piętnaście tysięcy złotych brutto, to musisz być widoczny na białej liście. A żeby być widocznym na białej liście, musisz mieć firmowy rachunek bankowy. Druga sytuacja dotyczy tych osób, które obowiązkowo muszą stosować mechanizm podzielonej płatności, czyli wtedy, kiedy kwota płatności jest dzielona na dwie części, na kwotę netto, która wpada na zwykły rachunek bankowy i na kwotę V A T, która wpada już na specjalny rachunek przeznaczony tylko do celów V A T i jest niejako zablokowana w urzędzie skarbowym. Więc jeżeli obowiązkowy M P P Ciebie dotyczy, to też musisz mieć firmowy rachunek bankowy. A jeśli chcesz wiedzieć, jakie błędy najczęściej popełnia się przy zakładaniu działalności, to wpisz słowo firma w komentarzu pod tym nagraniem i wtedy wyślę Ci bezpłatnie e-booka o szesnastu najgorszych błędach popełnianych przy zakładaniu firmy.